czwartego marca dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Góra Szczytnik. Góra Szczytnik wznosi się nad miasteczkiem Szczytna w powiecie kłodzkim na Dolnym Śląsku. Na Szczytniku znajduje się leśny szlak wspinaczkowy. Trasa leśnego szlaku wspinaczkowego niemal w całości przebiega przez lasy Nadleśnictwa Zdroje z siedzibą w Szczytnej. Na trasie leśnego szlaku wspinaczkowego napotkamy skalne grzyby, takie jak w Górach Stołowych. Na Szczytniku znajduje się również punkt widokowy. Na Szczytniku znajduje się również dom księży misjonarzy Świętej Rodziny.
To w oberży zamkowej na dziedzińcu zamku jest ta oberża. No i teraz nie wiadomo, czy ktoś będzie zejść, zejść, bo tu pan filmuje.
Ale tutaj masz zamknięte?
Nie przeszkadza mi to.
Tak?
Nie.
Już się odsuwam.
Jeszcze, jeszcze lepiej, bo ludzi będzie.
No ale też i nie... No ale nie pomaga też, no nie? Potem trzeba kadr, kasować w kadrze.
Nie. Wie pan co? Nie, mnie to nie przeszkadza. Ja nawet wolę, jak coś się żywego pojawia.
O właśnie, to fajnie, to my wyglądamy na żywych, to dobrze.
No proszę.
No to ja Państwu później pokażę, powiem, gdzie można znaleźć moje filmy.
O, super.
Na Szczytniku znajduje się również zamek Leśna. A teraz udaję się na punkt widokowy. Warunki mam niezbyt sprzyjające. Silny wiatr i mgła.
Nie wiem czy.
Oto widoki z punktu widokowego. Tak jak wspomniałem, mgła i silny wiatr. W dole Szczytna i okolice. Przez Szczytną przepływa rzeka Bystrzyca Dusznicka. Od poziomu rzeki do punktu widokowego wysokość ta wynosi przeszło sto dwadzieścia metrów, czyli jest dosyć wysoko. Ale wieje, ręce marzną. No, to są przecież góry, także nie ma się co dziwić. To też jest piękno gór, piękno górskiej przyrody. Dzisiaj tu było sporo osób, ale nikt długo tutaj nie przebywa, bo naprawdę jest zimno, przeszywający wiatr.
Wchodzę teraz na leśny szlak, gdzie są skałki wspinaczkowe i formacje skalne, o których mówiłem wcześniej. Teren pofalowany. Te formacje skalne to wyglądają tak, jakby ktoś ich tutaj po prostu poustawiał. Idąc tym szlakiem po prawej stronie cały czas jest przepaść, bardzo, bardzo głęboka, potężna, stromy stok góry. Przyroda tak urządziła tutaj to wspaniałe widowisko, tak porozkładała te skały, że one są od siebie oddalone i jakby wyeksponowane, każda formacja z osobna.
Niesamowite widowisko. Niektóre formacje skalne przypominają grzyby i stąd też nazwa skalne grzyby. Na szlak formacji skalnych prowadzi dwie drogi. Jedna w dół, tutaj gdzie widać szlaban, I druga obok księży misjonarzy wzdłuż ogrodzenia z siatki. To jest ten kierunek. Kończy się mur, zaczyna się siatka. I tam ja dzisiaj właśnie obrałem górną drogę.